No jest koks. Diabeł. Siemaneczko! Teraz węgiel Marcel przetestujemy z roku dwa tysiące drugiego od Damiana. dwa tysiące dwudziestego drugiego, przepraszam. Nie wiem, czy będzie z dziesięć kilo, ale zaraz to sprawdzimy. Najpierw zobaczę, ile ma wiaderko i odejmiemy, bo... No dobra, z siedemset gram. Tak to wygląda. I sprawdzamy, ile tu jest kilo. Łopanie, dużo wrzuciłeś. Prawie jedenaście... A, dziesięć kilo będzie. Powiedzmy, że jest około dziesięć kilo. Dwie łopatki zostały. Zobaczymy, jak to będzie trzymać. Godzina jest czternasta trzydzieści. Paliłem wcześniej jeszcze trzydzieści cztery, to praktycznie ma podgrzane, nie? Ale to mniejsza o to, dopóki to się rozpali i tak dalej. Dam wam znać, ile to będzie trzymać, jak to się będzie jarać. Oczywiście pokażę wszystko, jak co roku robimy testy. Dlaczego robię znowu testy w tym roku? Bo zmieniłem kocioł. Wymienione są wszystkie rury i tak dalej. Wiecie, jak było wcześniej. Dwa lata temu, kręciłem rok temu i tak dalej. No dobra. Mistrzowie, ziomeczki, kobietki, sześćdziesiąt jeden stopni, czyli miarkownik jest na sześćdziesiąt, zamknął i się kisi, ale przed otwarciem warto otworzyć, żeby przypadkiem w ryj nie dostać. I sobie jeszcze nawet, o, słyszycie? Słychać cuk. I co tu się dzieje? Czekajcie, bo tu taką gazetę rzuciłem, zaraz zobaczymy. E, to się dopiero zaczyna. O, kierba. Powiem wam, że <laughs> grubo. Grubo to wygląda. Marcelini. Ciekawe, czy jakbym w tym roku dorwał węgiel Marcel z tego roku, czy byłoby to samo, nie? Wiecie, jak to jest czasem, że co jakieś tam dostawa inne pokłady czy coś i, i już inaczej się jara. Nie no, ładnie się pali, pięknie się pali, no już jak trzyma elegancko. A jak tam tutaj? O, patrz ta, diabeł, kurwa. <laughs> Dobra, zamykam, bo to szkoda opału, czyli cyk. I teraz cyk, robimy tu sześćdziesiąt i to się po prostu kisi, zamyka i się trzyma. Jak zacznie już spadać poniżej sześćdziesięciu, miarkownik zaczyna sobie ciągnąć do góry, nie? Proste. A tyle lat nie miałem tego. Syf się zbiera. O, tak powinno być. Dobra, za jakiś czas przyjdę i zaktualizujemy. siedemnasta szesnaście, maluję se w łazience te y, szafki. Jakby się zawiesił sześć jeden, nie? Sobie po prostu trzyma. No jest niemiłosiernie mocny żar, jak widzicie. Fajnie tak się zrobiło. O, suchutko. Co tu by tu jeszcze zajrzeć, kurwa, do dziurek. No, tu, cyk. Patrzcie.
No pięknie. Domknął się po prostu, bo jak przypominam, miarkownik ciągły jest na sześćdziesiąt ustawiony. Jest sześćdziesiąt jeden, tak? Koło sześćdziesiątki. I klapa jest zamknięta. Jak zacznie przygasać, to sobie dorzuci tlenu. Czekamy dalej. Kolejne wejście, pięćdziesiąt osiem, czyli powolutku już się wypala. Ale mimo to patrzcie na to. No jest koks, sztos, nie? Zobaczę, ile wyjdzie z tego. Tam jest osiem kilo, przypominam, węgla. Ile wyjdzie z tego popiołu, także jutro wtedy dogram jeszcze. Kurde, pięknie to się trzyma. Zresztą widać po kolorze. Ładnie się wypala. No ale powiem ci, że z Kazachstanu podobnie się jara, też jest taki kolor. Zresztą wrzucałem film, nie? No dobra, przyjdę za jakiś czas, zobaczymy jeszcze. A mówiłem godzinę? Kurde, nie wiem, dziewiętnasta dwanaście, ale chyba mówiłem. Skleroza. Godzinka dwudziesta dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt dwa stopnie. No powiem wam, gigant jest ten, ten, a nie wrzuciłem reszty, nie? Jakbym wszystko wrzucił, łupknąłbym, no to kurde, cały dzień z bani. Woda aktualnie ma sześćdziesiąt trzy stopnie na kotle gdzieś tam i cały czas jest jeszcze gigażar. Także nie będę już tu przychodził, wypali się do, do rana. O, no będzie pod sześćdziesiąt. Wypali się do rana i zobaczymy, ile z tego popiołu. Czyli koło ośmiu kilogramów zostało Marcela wrzucone, nie? No, tego nie dorzucałem, przypominam. Do jutra. Siemaneczko z rana, ósma pięćdziesiąt trzy. Idziemy zobaczyć, co tam się narobiło. W sumie tylko zobaczymy ten popiół, ile zostało. osiemnaście stopni, już się wychłodziło wszystko. No dobra. Jak myślicie? Z takich ośmiu kilo. No, bo wrzuciłem gazetę, nie? To tak się <laughs> zrobiło, że tak powiem. Teraz tak. Tu zawsze się nie dopala ten przód, bo tutaj no tak skonstruowany jest, powiem wam, dupnie, nie? Dlaczego? No bo tu w tym miejscu, o, dopiero w tym miejscu tlen ciągnie, nie? Dobra, mniejsza o to. Wytłumaczone, żeby nie było gadania. Teraz tak. Tyle zostało. O, popiołu. Nie będę tego wyrzucał. Powiedzmy, że tak wyrównamy. Jakiś drucik. No dobra, to tyle. I z ośmiu kilo mamy coś takiego. Ładnie się wypala. Nie ma co narzekać. No. Film wrzucałem też, jak się z Kazachstanu wypala. No, z Kazachstanu ma trochę więcej popiołu po prostu i tyle. No, no może troszkę znacznie więcej, ale podobnie trzyma. Pod spodem trochę tam spadło, tylko ja chyba nie wybierałem, no. To jest z paru dni. No to nie jest dużo, bo ile opadnie po takim, wiecie, ośmiu godzinach, nie? No, teraz tam zostało do przetestowania. Mam tu jeszcze z Wesołej, ale to za kilka dni. Także dobry, bardzo dobry węgiel. Bardzo dobry. No Marcelkiem paliłem już jakiś czas temu. Ciekaw tylko jestem, jakby się palił z tego roku. Bo wiecie, co pokłady, czy jak to się mówi, to może być trochę inna kaloryczność, nie? No, czy tam jakieś spalanie, czy bardziej kocmuli i tak dalej, nie?
A co tam tu? No nic, no co, o, suchutkie wszystko, latają te. Wiadomo, że będzie się syf zbierał, nie? Dobra, do następnego.